Super, w końcu mnie widać. Słuchajcie, witam Was dzisiaj w kuchni Best Granit. <laughs> Oczywiście nie żartuję. Będziemy sobie dzisiaj impregnować trawertyn, bo często pytacie, jak to zrobić, ile razy, w jaki sposób. Przetestujemy sobie też odporność po zaimpregnowaniu na wino czerwone, olej, cytrynę, buraka, pomidora i, i co jeszcze? I chyba to wszystko. Pięć rzeczy. No, w każdym razie zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. Pokażę Wam, jakiego impregnatu, jakiego impregnatu użyjemy i, i pokażę Wam również, jak to zrobić. I zrobimy sobie taki teścik, gdzie mm, zaimpregnujemy trzy płytki. Mm, jedną, e, na jedną wrzucimy te wszystkie substancje i e, zdejmiemy je zaraz po jakby zaplamieniu, czyli tak jak działamy normalnie e, na co dzień. Drugą zostawimy sobie na godzinkę z tymi substancjami, a trzecią na całe dwadzieścia cztery godziny. No więc zapraszam, oglądajmy. Zrobię tutaj zoom, e, zbliżenie na stół, żebyście widzieli, co się dzieje i zacznę Wam opowiadać dokładnie, jak impregnujemy i tak dalej. Pa. Okej, super. To możemy sobie zacząć. My polecamy do impregnacji impregnat Fila W sześćdziesiąt osiem, jeśli chodzi o trawertyn. To jest taki środek na bazie wody. On jest taki, bym powiedział, mniej śmierdzący. Mamy też środek do takich zadań ekstremalnych, Fila F O B, on jest na rozpuszczalniku. Go raczej polecam do takich miejsc jak restauracje, na przykład jakieś obiekty publiczne, gdzie trzeba zaimpregnować materiał dosyć, tak bym powiedział, solidnie, na zasadzie, że nie będzie nikomu przeszkadzało, że będzie to trochę śmierdziało, będzie trochę jakby bardziej, mocniej się błyszczał materiał, więc jeśli zależy nam na tym, żeby materiał wyglądał tak, jak wygląda w sposób naturalny, czyli bez zmiany koloru, bez nabłyszczenia i tak dalej, no to stosujemy impregnat Fila W sześćdziesiąt osiem. I teraz tak, jeśli chodzi o całą procedurę związaną z związaną z, e, związaną z impregnacją, no to na pewno wszyscy pamiętamy, że impregnujemy w trakcie montażu płytki dwa razy. Pierwszy raz jest to e, wtedy, gdy odparuje nam woda zarobowa z kleju i, mm, i, i co? Płytki wrócą kolorystycznie do stanu z, sprzed e, położenia, czyli ta woda może nam w trakcie wysychania kleju przyciemnić materiał, ale jak wyschnie, to wtedy impregnujemy. Impregnujemy dopiero po wyschnięciu, dlatego żeby nie uwięzić wody w płytce. To jest ważna rzecz i robimy tą impregnację raz przed fugowaniem. Oczywiście płytki po położeniu należy super wyczyścić przed fugowaniem i potem po fugowaniu również super wyczyszczone płytki razem z fugą zabezpieczamy impregnatem. I teraz tak, jeśli chodzi o Sam proces impregnacji. Ja polecam do tego zaopatrzyć się właśnie w taki wałeczek. Może być większy, jeśli mamy większą powierzchnię, no bo wiadomo, nikt nie będzie na przykład stu metrów leciał takim małym wałeczkiem, ale co jest najważniejsze, to żeby nakładać ten impregnat równomiernie, nie robić jakichś smug i, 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 i jakichś dziwnych ruchów, gdzie, gdzie zostawimy go więcej lub, lub pominiemy fragmenty, więc warto po prostu robić to dokładnie. I robimy to tak, że nakładamy impregnat i od razu po jakiejś tam chwili cały nadmiar impregnatu zdejmujemy. I zdejmujemy go suchą szmatką do suchego, praktycznie do suchego, no bo ona będzie trochę mokra jednak od tego impregnatu, ale co ważne, ten impregnat w związku z tym, że jest na bazie wody, on wyschnie jak woda i płytka wróci do stanu, do wyglądu tak jak przed impregnacją, czyli nie zmieni koloru. Ja tutaj impregnuję tą płytkę już drugi raz, czyli mamy jakby takie dwie warstwy, które były nałożone w trakcie, załóżmy, montażu. Poczekamy sobie, aż wyschnie i zrobimy taki teścik, gdzie będziemy mieć tutaj plamę po godzinie, tutaj plamę po dwudziestu czterech godzinach, a tutaj plamę, którą zdejmiemy od razu, od razu w momencie, gdy, gdy będziemy je nakładać, czyli tak jak robimy w domu. No dobra, to w trakcie jak to będzie sobie schnęło, no to ja przygotuję te wszystkie rzeczy, jak wino, olej i tak dalej. Dobra, słuchajcie, no to mam wszystko przygotowane. Płytka, jak pewnie widzicie, wróciła do swojego koloru. Co ważne, pamiętajcie o tym, już kiedyś wspominałem, że jak przesadzicie z impregnacją, to płytka zacznie się kleić, czyli będzie tak naprawdę do niczego, chociaż ostatnio mieliśmy taką sytuację z jedną klientką, gdzie jej wykonawca no przesadził z impregnacją, ale jakoś nam się to udało uratować, odkręcić. No ale wiadomo, jak to mówią, strzeżonego Pan Bóg strzeże, więc nie ma co szaleć. No ale dobrze. Mamy tutaj, może sobie zamieńmy, tu będzie pewnie lepiej widać. Mamy tutaj tą płytkę, gdzie będziemy czyścić wszystko od razu. No to sobie wrzućmy tą chwilę od razu, no to zostawmy tutaj tą cytrynę w pierwszej kolejności i sobie zostawmy te wszystkie rzeczy. Pomidorek, o bardzo proszę, bardzo ładnie, cyk. Oj, przepraszam Was najmocniej, ale w sumie zobaczmy. O, zdejmiemy to tutaj stąd. Ok. Ktoś tam prosił jeszcze o buraka. Akurat tak się składa, że mam buraka. Proszę bardzo. Burak gotowany w kosteczce. Mm, bardzo zdrowy, polecam jeść. I tutaj następna. Super. Teraz weźmiemy sobie winko.
O, mamy winko, olej, o, olej. Takie dźwięki piękne. Mm. Dobra, mamy olej. No i słuchajcie, tak jak mówiłem, mamy tutaj teraz tą płytkę, gdzie zostawiliśmy plamy, które, znaczy, przepraszam, mamy tutaj płytkę, na której zostawiliśmy cytrynę, pomidora, buraczka, rozlało nam się wino i olej. Jest to płytka, która posłuży nam jako test zmywania od razu, więc zaraz sobie zrobimy takie zbliżenie na nią i pokażę Wam, jak zdejmuję te zabrudzenia właśnie z niej. Dobra, no to mamy tutaj tą płyteczkę. W międzyczasie odpalimy sobie e, godzinkę na to zabrudzenie. Niech sobie czas leci. Dobra, mamy tą płytkę, mm, gdzie zostawiliśmy na chwilę, od razu zmywamy, już sobie sprawdzamy, jak to wygląda. No wino wiadomo schodzi, olej starliśmy. Teraz buraczek. Coś tam jest po buraczku. Jak wygląda plama po buraczku? Starta. Jak wygląda plama po pomidorze? Ścieramy. Plama po cytrynie ścieramy. I teraz może, żeby jeszcze e, wszystkiego stało się, że tak powiem, zadość, no to e, użyjemy lekkiego detergentu. Już wracam z detergentem tylko. Dobra, mam detergent. Ja polecam w ogóle stosować detergenty do kamienia. Detergenty, no w sumie jakby środki takie czyszczące, najlepiej na bazie naturalnych składników, na przykład z firmy Zielko są bardzo fajne, nie niszczą e, powierzchni, e, więc, więc polecam stosować tego typu środki. No dobra, no ale mamy tutaj spryskany, spryskaną płytkę lekkim detergentem i sobie czyścimy. No i sprawdźmy, jak to wygląda. Zaraz bardziej z bliska. No, jest jeszcze lekko mokra, ale spójrzcie, o, nic nie widać. No i oczywiście wiadomo, w momencie, gdy je położycie na, na podłodze, będą przyklejone, no to te wszystkie dziurki, jeśli się zdecydujecie na taką formę mm, wypełnienia fugą, no to wszystkie dziurki będą wypełnione. No ale tutaj mamy materiał, proszę bardzo, to jest jakaś stara plamka ogólnie, ale tutaj sprawdźcie sobie, wygląda wszystko, myślę, że ok. Tu było testowane chyba e, w zeszłym tygodniu. No ale dobra, mamy tutaj fajną płytkę, wszystko ładnie wyschnie, będzie ok. No to y, za chwilę wrócimy z po godzinie, więc czekamy.
Dobra, minęła nam godzina, więc bierzemy teraz pod lupę płytkę, która była pobrudzona przez całą godzinę e, cytryną, pomidorem, buraczkiem, winem i, e, i czym? I olejem. Ale zaraz wracam, bo zapomniałem chusteczek. Ok, no to mamy teraz tą próbkę. E, już mam chusteczki, zdejmiemy sobie tutaj te wszystkie rzeczy. O, buraczek. No i jedziemy, zmywamy. Bardzo proszę. Środeczkiem sprayujemy, czyścimy. I teraz tak, obawiam się, chociaż w sumie nie wiem, jak się tak przyjrzeć, no może coś tam widać. Już Wam pokazuję z bliska, jak to wygląda po godzince. O, bardzo proszę. Tu gdzieś był buraczek. Czy widać? Hmm. No nie wiem, wydaje mi się, że nie widać nic. Płytka jest czysta, więc drugi, druga próbka myślę, że zaliczamy. Więc no to widzimy się jutro. No dzisiaj już nie wrzucę filmiku, ale jutro ja zaraz tylko jak zdejmę te zabrudzenia po dwudziestu czterech godzinach, no to wrzucę, wrzucę filmik, więc ja uciekam dzisiaj już do domu. No i widzimy się jutro. W sumie obojętnie kiedy, no bo będziecie oglądać każdego dnia tygodnia pewnie ten filmik, więc no ale zostawiamy, bardzo proszę, plama dwadzieścia cztery H, no i czekamy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Cześć, witajcie. Słuchajcie, wracamy po tych dwudziestu czterech godzinach, jak możecie zauważyć. No, te substancje i, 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 i cytryna, i, i burak, i pomidor, no trochę wyschły. Weźmy sobie to, zdejmiemy. Zdejmiemy to i użyjemy na razie trochę środka takiego, bo wszystko jest zaschnięte, widzę. Żeby to zmyć, spróbujemy w ten sposób. Wydaje mi się, że cytryna <clears throat> mogła nam wejść w reakcję z trawertynem i go trochę smatowić, ale nawet gdyby tak było, no to możemy sobie użyć yy, jeszcze raz impregnatu i on wróci do stanu pierwotnego. Spójrzcie, na pewno widać yy, plamę po buraku, ale zaraz spróbujemy jej trochę po winie. Yy, ale zaraz spróbujemy użyć, yy, tak jak mówiłem wcześniej, yy, produktu firmy Zielko. Yy, i sprawdzimy, czy, czy to pomoże i, i, i będzie jakiś taki lepszy efekt usunięcia tej plamy. <clears throat> No przecież można używać produkty. Słuchajcie, no. Okej. Okay. Dobra, no to mamy. Powiem tak, jeśli chodzi o plamę z wina, no wszystkie substancje e, zostały jakby powstrzymane przed wsiąknięciem. Niestety przegrała starcie z burakiem nasza płytka, ale myślę, że gdybyśmy tu popracowali jakimiś środkami do odplamiania, łatwo byśmy to wyczyścili, więc myślę, że będziemy mieć następny filmik o właśnie takim e, doraźnym środku, który będzie nam pomagał, e, pomagał właśnie z takimi zabrudzeniami. Natomiast jeśli miałbym podsumować działanie właśnie tego Fila W sześćdziesiąt osiem, myślę, że, że to bardzo dobry środek, którym na pewno warto zaimpregnować trawertyn, bo pokażę Wam tutaj, jak wygląda niezaimpregnowana płytka. No to tutaj nawet tego nie idzie zmyć, no bo to wsiąknie po prostu w materiał. Ale taka, która jest zaimpregnowana, na pewno jest chroniona przed różnymi substancjami, a tym bardziej myślę, że nie możemy też myśleć w ten sposób, że zostawimy zabrudzenia na tak długi czas jak dwadzieścia cztery godziny, no bo raczej nikt tak długo nie zostawia. Wszyscy jak coś nam się rozleje, czy, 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 czy poplamimy czymś, raczej zmywamy to od razu albo w ciągu godziny w trakcie gotowania. Więc myślę, że to by było na tyle. E, dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do odwiedzenia naszej strony. Wszystkie środki Fila W sześćdziesiąt osiem możecie kupić u nas na stronie. No i warto od razu przy składaniu zamówienia zapytać o ilość, jaka jest potrzebna do e, zaimpregnowania dwukrotnie w trakcie montażu e, właśnie materiału, który chcecie kupić. E, Więc zachęcam do kontaktu i, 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 i wszystkiego dobrego i myślę, że, że, e, że taki filmik się Wam mógł przydać. No to cześć!